Miłośnie. Żeby podobno móc być takim bardzo spełnionym w związku, no to trzeba kochać siebie. Dziś mówimy o tej miłości, drodzy Państwo, i co zrobić, jak zrobić, żeby pokochać siebie. No ale nie mówimy o narcyzach. Absolutnie nie. Chodzi o taki zdrowy egoizm. Katarzyna Malinowska ze mną. Witam Cię, Kasiu, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Kasiu, coach mam napisane, twórczyni Centrum Szkoleniowo-Językowego Inspiration. W tym, abyśmy pokochały siebie, polubiły, znalazły swoje mocne strony, potrzebny jest nam coach, czyli kto?
Najprościej mówiąc, coach jest osobą, która wspomaga Cię w procesie, który jest częścią drogi do osiągania celów. Te cele mogą być różnorakie, w zależności od tego, z jakim tematem przychodzisz do coacha. Są osoby, które przychodzą i chcą popracować nad zmianą, która się pojawiła w ich życiu, albo nad zmianą, którą chcą właśnie wprowadzić. Inne osoby chcą pracować nad swoją motywacją, nad wydobywaniem swoich mocnych stron, swoich zasobów. Obszar do pracy dla coacha jest obszarem bardzo szerokim, ale to osoba, która przychodzi do niego, decyduje o temacie, nad którym pracujemy.
Czyli to jest taki teren, na którym pracujecie. No dobrze, ale coach to, jak wspominałaś jeszcze przed programem, absolutnie nie terapeuta.
Tak, tak.
To zupełnie ktoś inny, tak? Dlaczego?
Tak.
Z innymi sprawami się do niego zwracamy?
Mhm. Tak, dlatego że w coachingu zakładamy, bazą coachingu jest założenie, że wszystko, co jest potrzebne, jest w tobie. Że nie jesteśmy osobami, które wymagają naprawy, pomagania, dlatego mówi się o tym, że coach jest osobą wspomagającą.
Mhm.
To jest trochę tak, jakbyśmy, użyję takiego kolokwialnego porównania. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy najwyższej klasy sprzętem komputerowym z cudownym oprogramowaniem, ale nie do końca wiemy, jak to oprogramowanie wykorzystywać. To znaczy wykorzystujemy je na przykład w 10% albo w 20%. I zadanie coacha polega na tym, żeby wspomóc Cię i pokazać, jak efektownie, korzystnie i z pełnym sukcesem zarządzać swoimi zasobami, swoim potencjałem, który niewątpliwie w każdym z nas się znajduje.
Czyli to, że my mówimy dzisiaj dużo o miłości, o tym, żeby pokochać kogoś, tak jak wspominałam na początku, trzeba najpierw pokochać siebie, to taki coach może nam zrobić dobrą podstawę, dobrą bazę.
Mhm. Zdecydowanie, to znaczy to brzmi strasznie banalnie, tak? Wszyscy w teorii wiemy, że żeby kochać innych ludzi, trzeba najpierw pokochać siebie.
Mhm.
To jest teoria, z praktyką bywa gorzej, tak? Więc tutaj jest właśnie rola coacha. Pokazanie tak naprawdę, na czym polega ta miłość do siebie. Na dbaniu o siebie, na dbaniu o swoją przestrzeń, o swoje pasje, o swój rozwój. Ja bardzo cieszę się z tego, że coraz więcej kobiet dostrzega tą potrzebę i
A czemu my mówimy tylko o kobietach? Bo absolutnie nie marginalizuję osoby Maćka. <laughs> Ale chodzi mi o to, że zauważyłaś?
w pięknej roli jest dzisiaj zresztą.
Cały czas mówimy, że przychodzi
<laughs>
Kobiety to lubią.
baba do coacha, Kobiety rozmawiają, szukają tych swoich mocnych stron. Mężczyźni tego nie robią? Boją się?
No tutaj należałoby zapytać mężczyzn tak naprawdę, jaki jest powód. Ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że faktycznie panowie rzadziej korzystają z...
Są bardziej pewni siebie? Czy bardziej pewni swoich mocnych stron?
Znaczy ja upatruję innych tutaj przyczyn. Myślę, że po pierwsze mężczyźni z racji tego, że w większości pracują w firmach, w korporacjach, oni mają bardzo regularny i stały dostęp do wszelkiego rodzaju szkoleń miękkich, twardych, coachingu, tak?
Mhm.
W związku z tym myślę, że może niekoniecznie poszukują jeszcze czegoś dodatkowego na własną rękę. Kobiety często są tej możliwości pozbawione, zwłaszcza te kobiety, które na jakiś czas zawieszają swoją działalność zawodową, bo zajmują się dziećmi i domem.
Mhm.
I myślę, że to jest ta podstawowa potrzeba, tak?
Ale jest chyba też coś takiego, że wysłać faceta na przykład, abstrahując do psychoterapeuty, to trzeba się mocno napracować.
Mhm. Znaczy ja bym się nie chciała panom narazić, <laughs> ale myślę, że faktycznie jest coś takiego, że...
<laughs> Dawaj, Kasia, jesteśmy w większości przynajmniej liczebnej.
<laughs> Dobrze. Znaczy powiem szczerze tak, no, na pewno zgłoszenie się do coacha jest pewnego rodzaju przyznaniem się do jakiegoś rodzaju słabości, czy też nieumiejętności poradzenia sobie z jakimś zagadnieniem.
Mhm.
Ale żeby do tego się przyznać, trzeba mieć w sobie dużą odwagę, tak?
Mhm.
Żeby to zauważyć, żeby sobie uświadomić. W związku z tym, no może panowie nie do końca chętnie chcą ten swój wizerunek psuć, nie wiem.
Ale wierzymy, że to się zmieni.
Ale pojawiają się, powiem szczerze, że przychodzą bardzo często jako osoby towarzyszące i na różnych szkoleniach to już jest dobre, to jest pierwszy krok i widzą, że jest to fajne, że jest to naprawdę pomocne, więc myślę, że będzie to szło w dobrą stronę.
To już dobrze. To jeszcze taka szybciutka recepta. Przychodzi baba do tego coacha. I co?
Przychodzi kobieta, przychodzi dziewczyna do tego coacha i co? Od czego zaczynamy, tak?
Mhm.
No zaczynamy przede wszystkim od ustalenia, nad jakim zagadnieniem będziemy pracowali, tak? Próbuję wtedy też ustalić, jak bardzo ta osoba jest zmotywowana. To jest dosyć istotne dla całego procesu, ponieważ tak naprawdę efekt coachingu leży po stronie coachowanego. Tego jak...
No tak, ale to, że już przyszła, to już jest, prawda?
To już jest duży krok. To już jest duży krok.
Z połowa sukcesu.
To jest połowa sukcesu, natomiast często zdarza się tak, że osoby, które przychodzą do coacha z danym zagadnieniem, okazuje się, że tak de facto później pracują nad czymś innym, bo to nie było to clue programu, tak? Więc to wychodzi jakby w trakcie sesji coachingowych. Takie typowe sesje trwają mniej więcej od 5 do 8 spotkań. Przełom najczęściej pojawia się w czwartej sesji, więc to jest taki proces, który trwa.
Mhm.
Coach poprzez różnego rodzaju narzędzia, ćwiczenia, pytania otwarte, które zadaje, przeprowadza osobę przez ten proces, tak? Aż do tego celu, który jest zamierzony. Co jest też bardzo ważne, wiele osób ma nieumiejętność tak naprawdę stawiania sobie właściwych celów, nieumiejętność ich formułowania.
I bardzo dobrze, że jest ktoś taki jak coach, w naszym przypadku Kasia Malinowska dzisiaj z nami. Bardzo Ci ślicznie dziękuję.
Bardzo dziękuję również.
Pamiętajmy, szanujmy i polubmy siebie, a wtedy będzie nam dokładnie łatwiej z tą drugą połówką.
Bądźmy dla siebie dobrzy.
Dzięki wielkie.
Dzięki.